Cześć, dzisiaj odpalamy Wild West Gold Megaways i gramy na spokojnie, bez spiny, tak jak robi to większość normalnych graczy. Ten slot od Pragmatic Play ma fajny klimat, szybkie obroty i często co się dzieje, więc idealnie nadaje się na luźną sesję. A gramy oczywiście w Kasyno Mafia, bo ostatnio właśnie tam najczęściej kręcę. Rejestracja w Kasyno Mafia jest banalna. Kilka kliknięć, podstawowe dane i konto jest gotowe. Nie ma żadnych dziwnych kroków ani czekania. Strona działa normalnie w przeglądarce, zarówno na komputerze, jak i na telefonie, więc można grać gdziekolwiek, nawet jak masz tylko chwilę przerwy. Jeśli chodzi o wpłaty i wypłaty, wszystko jest zrobione po ludzku. Są różne metody, więc każdy wybierze coś dla siebie. Wpłata pojawia się praktycznie od razu, a wypłaty, szczególnie przy szybkich opcjach, nie ciągną się w nieskończoność. Dla mnie to ważne, bo nie lubię czekać bez sensu na swoje środki. Oferta gier w Kasyno Mafia jest naprawdę szeroka. Sloty, gry stołowe, jackpoty i live kasyno z krupierami na żywo. Jak znudzi się Wild West Gold Megaways, to jednym kliknięciem można przejść na ruletkę albo blackjacka i zmienić klimat. Gry są od znanych dostawców, więc nie trafiasz na przypadkowe tytuły. Są też bonusy, ale bez nachalnego wciskania. Na start bonus powitalny, później promocje tygodniowe, czasem free spiny albo cashback. Każdy sam decyduje, czy chce z tego korzystać, czy grać bez bonusów. Podsumowując, Kasyno Mafia to miejsce do normalnego grania, bez chaosu i bez kombinowania. Duży wybór gier, szybkie wpłaty, sensowne wypłaty i luźna atmosfera. A teraz wracamy do Wild West Gold Megaways i sprawdzamy, czy dzisiaj kowboje coś dorzucą.